Cześć, dzień dobry moi drodzy, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym zdrapkowym dniu na moim kanale. Dzisiaj, kochani, przychodzę do Was ze zdrapkami za łączną kwotę trzydziestu złotych. Mam ekstra linię, diamentowy los, to są zdrapeczki po dziesięć złotych i dwie po piątce, kasę od Mikołaja i gwiazdkę z nieba. Linię sobie naddrapałam, niestety żadna linia się tu nie utworzyła, zostało dwa, cztery, sześć, osiem symboli do końca, także szansa jeszcze jakaś jest. Nie przedłużając, zabieramy się, kochani, do drapania. Mamy tu gwiazdeczkę z nieba z numerem czterdziestym siódmym. U mnie, kochani, lampa odpalona, bo ciemno na dworze całe dnie. Od dwóch dni pada deszcz, także pogoda nie zachęca do niczego. Zdrapka z numerem czterdziestym siódmym. Szukamy gwiazdki i wygrywających liczb. No i sprawdźmy sobie, co tu zdrapeczka dla nas przygotowała. Szukać będziemy. Czekajcie, nowy drapak, żeby tu dobrze zacząć. dwadzieścia trzy, trzynaście, trzydzieści trzy i osiem. Takich liczb szukamy na tej zdrapce i sprawdzamy. A dali nam dwadzieścia sześć, mamy trzydzieści cztery, dwadzieścia dwa, trzydzieści dwa i osiem, dziewięć, no osiem fajnie by było, byśmy mieli wygraną. Dalej dziewiętnaście, dwadzieścia pięć, dwadzieścia siedem, jedenaście i kończymy, kochani, dwadzieścia jeden. Także wychodzi na to, że tutaj mamy zdrapeczkę pustą. Mamy kontrolne różne, także gwiazdka z nieba przegrana. No to teraz może kasa od Mikołaja z numerem czwartym. Sprawdzamy wygrywające liczby. Szukać będziemy dwa, dziewiętnaście, dwadzieścia trzy i dwadzieścia sześć. I sprawdzamy. A u nas jest dwadzieścia jeden, dwadzieścia dziewięć, piętnaście, trzydzieści cztery i osiemnaście, na grze pusto, dwadzieścia pięć, osiem, jeden, dwadzieścia dwa, no to obok i kończymy trzynastką. Także niestety zdrapki za piątkę dzisiaj zawiodły. Kasa od Mikołaja pusta. To teraz może diamentowy los z numerem dwudziestym czwartym. Troszeczkę o, zrobimy tak, żeby było dobrze widać. No i sprawdzamy te wygrywające liczby w tej zdrapce. To czterdzieści osiem, dwadzieścia pięć, cztery, czterdzieści dwa i czterdzieści. No tak dosyć wysoko. Zobaczymy, co z tego będzie. A zaczynamy pięknym obokiem. Mamy czterdzieści dziewięć. Dalej mamy jeden, siedem, dwadzieścia sześć, kolejny obok i dwadzieścia dwa. Także pierwszy rządek pusty. Sprawdzamy dalej. Mamy trzydzieści jeden, czterdzieści jeden, trzydzieści cztery, nie ma, nie ma, nie ma, czterdzieści trzy. No to dalej. dziewięć, trzydzieści trzy, trzydzieści sześć, trzynaście i pięć. Także zobaczcie, no pusto. Nic nie chce wpaść. Ostatni rząd szans. czterdzieści pięć, sześć, czterdzieści cztery, dwanaście i kończymy czterdzieści sześć. Także tutaj również pusto. No u mnie magia świąt nie działa, kochani. Co bym nie drapała, wszędzie pusto. Kontrolne mamy różne. Zostały nam, kochani, ekstra linie. Yy, kilka symboli do naddrapania. Żadna linia się nie utworzyła. Będziemy sobie zdrapeczkę przesuwać. No i co my tu szukamy? Kolejne symbole, które musi-, musimy tutaj odkryć, to piłka i rower. Także sprawdzamy od góry, szukamy piłki i roweru.
Na razie nic tu nie wpada w oko. Tu na dole mamy dwie piłeczki. Jedna i druga. I to by był koniec. Kolejna para symboli to księżyc i serduszko. No i sprawdzamy. Księżyc i serduszko. Serduszko tu nam się wyłania. O, zobaczcie, jeszcze piłka pominięta. Ok. Księżyc i serduszko. Czy my tu coś znajdziemy z tych symboli? No chyba nie. No to kolejne szanse. Szukamy wiatrak i diament. Diamencik mamy tu do góry. Tutaj mamy diamencik na fioletowym polu. O, tutaj wiatrak i diament w jednej linii. No, ale blokuje nas kwiatek i ptaszek. Diamencik tutaj. I co tam jeszcze? Coś jeszcze znajdziemy? Znajdziemy. Tutaj mamy wiatrak, tu mamy diament. I to już koniec. I ostatnie dwa symbole. Pierwszym jest to cytrynka i polecimy od dołu. Cytrynkę mamy tutaj. No i tylko tam. I ostatni symbol decydujący, a są to klapki. No to sprawdźmy. Klapeczki mamy tutaj, ale blokuje nas motylek. No i nigdzie więcej klapki nie wystąpiły. Szybciutko sprawdzamy sobie kontrolne, a niestety są one różne. Także wychodzi na to, kochani, że odcinek za trzydzieści złotych okazał się pusty. Żadna z przygotowanych zdrapeczek tutaj się nie popisała, nic nie wpadło, także mamy kolejny minus w kwocie trzydziestu złotych. No trudno. Może postaramy się, wiecie, kochani, jakoś to odrobić. Chociaż może być ciężko, bo widzicie sami, u mnie magia świąt nie działa. Do zobaczenia, kochani, w kolejnych odcinkach. Buziaki, pa!